Dzień dobry kochani, jest sobota 29 stycznia, jest godzina 7 rano. Ja się obudziłam przed chwilą, ale idę dalej spać, muszę wziąć tylko tabletki na moją migrenkę. No i zapraszam Was na daily vloga. Dzisiaj będziemy świętować chiński Nowy Rok. Tak, chiński Nowy Rok, ale zanim chiński Nowy Rok, to trzeba jechać na zakupy do polskiego sklepu. No bo nie ma nic do jedzenia, a wiecie, jak jest moja mama, to musi być polskie jedzenie. Ja to tam tak nie za bardzo o to dbam, <laughs> gdzie robię zakupy. No, a później, znaczy plan był taki, że pojedziemy do Chinatown, ale nie pojedziemy, bo jednak, wiecie, wirusowo nie ma co ryzykować, a tam będą tłumy ludzi dzisiaj. Ale mój kolega, który pochodzi z Chin, przyjeżdża do nas i będziemy robić tradycyjne chińskie gotowanie na Nowy Rok. Zatem ubieramy się dzisiaj na czerwono i świetnie się bawimy. Dzień dobry, witam po pobudce już tej właściwej. Już teraz naprawdę trzeba zacząć ogarniać życie, ale powiem Wam, że jeszcze przed moją drzemką słuchałam, czy kontynuowałam i tak naprawdę już kończę, nowe tłumaczenie Ani z Zielonego Wzgórza, czyli Anna z Zielonych Szczytów. I ta książka no niezmiennie mnie zachwyca, naprawdę, wiecie co, to jest taka książka, którą się czyta, słucha z takim bananem na gębie. Wczoraj zaczęłam w drodze z pracy, w autobusie jak jechałam i naprawdę się śmiałam, że dobrze, że maseczka na gębie, bo ludzie by głupio na mnie patrzyli, czemu ja się ciągle uśmiecham. A taka miłość do życia i zachwyt życiem naszej małej Anny <laughs> jest no niesamowita, tak? No kocham tę książkę w każdej jej części. To, jak ona działa na ludzi, jak zmienia życie ludzi, jak daje im radość. Ja takie dzieciaki też uwielbiam i takie dzieciaki obdarzone wyobraźnią. Także to tyle. Polecam Wam bardzo nowe tłumaczenie z marginesów. Okładkę Wam wrzucę, żebyście wiedzieli, o którym wydaniu mówię i którego wydania słucham.
Trace the patterns in your steps, reflections what you might have meant. Jealousy or envy, doesn't matter, they're both easy. And every time I reach for you, I stop myself so you don't have to. Scared of being dependent, shut you out in my resentment. And this tension dies, me up.
Chciałabym Wam pokazać mój dzisiejszy haul zakupowy, a dokładniej haul lumpowy. <laughs> No bo przecież to sobota, dzień lumpa, nie? Przede wszystkim, zobaczcie, dorwałam zupełnie nową torbę z Cath Kidston. I podoba mi się ta torba o tyle, że ona jest powiększana. W sensie, że tu jest zamek, tak? I kiedy zapniemy ten zamek, no to torba robi się dużo krótsza. Ma krótki pasek, długi pasek i z tyłu, zobaczcie, jeszcze jest takie trzymadełko na rączkę walizki, czyli wiecie, fajna taka na bagaż podręczny. Fajne kolory, fajne kwiaty, zatem będę ją z przyjemnością używać. Jeszcze tym bardziej, że nówka nieśmigana, zatem radość tym większa. No a w torbie jeszcze mam kilka innych zakupów. Przede wszystkim tutaj tak elegancko zapakowaną gazetkę kupiłam bardzo fajną dekorację. Kupiłam taką, o, makatkę, zobaczcie. Tutaj cena, zawrotne 2 funty na różowej wstążce i to jest taki haft normalnie na tkaninie, ale też takie doszywane elementy. Jest ptaszek, są kwiatki, bardzo mi się to podoba i zestaw kolorystyczny fajny, także na pewno to wykorzystam i wydaje mi się, że znajdę na to miejsce gdzieś w sypialni właśnie. Kiedy już wrócę do moich naturalnych dodatków, nie takich bardziej, wiecie, świątecznych w kolorze, to właśnie ta makatka zawiśnie, bo bardzo mi się podoba. Dalej, co ja złowiłam? Czekajcie, muszę sama popatrzeć. A, sweter. No, paragon wyleciał. Kupiłam sobie sweter. Sweter pochodzi z H&M. To jest taki długi, moherowy sweter, naprawdę, wiecie, z moherem w składzie. I on ma taki zszywany, szeroki golf, który ja mam zamiar nosić właśnie w taki tylko pomarszczony sposób. O, tak. Bez żadnego wykładania, bez niczego. I to jest ta taka jakby limitowana kolekcja. I to jest w ogóle MK, ten sweter jest olbrzymi. Mohair Blend. I zaraz Wam powiem, jak on składowo wygląda, bo wygląda dobrze. <laughs> 34 moheru, 33 wełny, czyli co, 67% ma wełny i później dodatki sztuczności. Zatem wiecie, ciepły, fajny w składzie, a też no nie będzie się tak kulkował, jakby <laughs> była sama wełna. No nie ma się oszukiwać, co, że przecież te domieszki są też potrzebne, ale jakby <laughs> większość jest wełny, także bardzo mnie cieszy ten sweter i on ma taki fajny, to nie jest czerń, ale to jest taki grafitowy kolor, o. I ma fajne, długachne rękawy, co się u mnie w swetrach rzadko zdarza. Także złowiłam sweter.
No i co ja tu jeszcze mam? Mam książki. Tak, mam książki. Widzicie, ja już nie byłam pewna, czy ja coś jeszcze kupiłam. A, mój kolega, z którym byłam na zakupach, kupił sobie skórzany pasek. Wiecie, prawdziwa skóra, taka gruba, fajna. Także naprawdę dobry zakup i pasek jest nowy, tak? Także udało mu się, mega fajnie. <laughs> Dobra, torba. Co tu w środku jeszcze mam? Tylko butelkę z wodą. Oczywiście, wiecie, butelka wielokrotnego użytku. No ale pokazuję Wam książki. Przede wszystkim mam książkę Alexandry Shulman, czyli to jest była naczelna brytyjskiego Vogue'a, Clothes and Other Things That Matter, czyli ubrania i inne <laughs> ważne rzeczy w sztywnych oprawach. Ja czytałam już jej jedną książkę i to jest w ogóle bardzo fajna babeczka, która fajnie opowiada o historii mody i o tym, jaki moda ma wpływ na nasze życie. A tutaj to jest jeszcze podzielone na takie różne rodzaje ubioru i jak te rodzaje ubioru mają na nas wpływ. Tutaj jest na przykład rozdział o perfekcyjnej sukience. My friend really wanted to have this book. Oh my gosh, mówię do Was po angielsku. <laughs> Widzicie, nawet się nie połapałam. Mój kumpel bardzo chciał tę książkę, więc wrzuciliśmy ją razem do naszych zakupów. This is going to hurt, czyli będzie bolało Adama Kaya. Nikomu nie trzeba tłumaczyć, nie? To jest po prostu świetna książka i jeszcze fajnie, bo sztywne oprawy, tak? Także wiecie, jeszcze takie jedno <laughs> z tych takich, jeden z tych egzemplarzy całkiem z początków, kiedy książka się ukazała. Ja się bardzo cieszę, bo złapałam Tokyo Ueno Station, czyli stacja Tokyo Ueno. Ona w Polsce też jakiś czas temu wyszła ta książka. Ja jeszcze nie miałam okazji jej poczytać, więc będę czytała <laughs> oczywiście. I zobaczcie, jaka świetna graficznie okładka. Bardzo, bardzo mi się podoba. Także z wielką radością. I jeszcze The Book of General Ignorance. To jest jakaś satyryczna książka. I o, Stephen Fry i Alan Davies. Także to jest też właśnie mojego kolegi książka. On lubi takie, wiecie, satyryczne. I ona jest fajna, taka trochę już pożółkła. To musi być jakieś starsze wydanie. Jeszcze tylko szybko Wam pokażę, bo złożyłam torbę. Widzicie? Ona normalnie jest tylko taka długa, czyli taka no klasyczna szoperka, a nie powiększona szoperka. Także tak wygląda w tym swoim jakby normalnym rozmiarze. O.
Trace the patterns in your steps, reflections what you might have meant. Jealousy or envy, doesn't matter, they're both easy. And every time I reach for you, I stop myself so you don't have to. Scared of being dependent, shut you out in my resentment. And this tension ties me up. One hand reaching for the gun. Then I hear you from the backseat, singing to your
What spices are in the chicken?
I think this one, some of that garlic ones.
So oregano is inside the minced ginger and garlic paste. We have some soy sauce inside as well.
Yeah. Yes, in here, and also the what's I think the 13 spices.
And we have 13 spices. It's only in Chinese shops.
Yes, and we have the
Chili and garlic.
yes, and we have the black pepper.
And black pepper, lovely. Okay, can you please tell me how to say Happy New Year in Chinese?
In Cantonese, will be 新年快樂，
So many final.
新年快樂, and in Mandarin will be 新年快乐。
Okay.
patterns in your steps, reflections what you might have meant. Jealousy or envy, doesn't matter, they're both easy. And every time I reach for you, I stop myself so you don't have to. Scared of being dependent, shut you out in my resentment. And this tension ties me up. One hand reaching for the gun. Then I hear you from the
That was the last step and the dish is ready. Ready to serve and it looks so amazing. Zatem jesteśmy gotowi na świętowanie chińskiego Nowego Roku. Ryż, tutaj jest wołowinka, która nieco nam się rozgotowała, ale to nie szkodzi. A tutaj jest nasz kurczak.
No to miała się być rozgotowana.
Dokładnie. Poza tym to jest domowe jedzenie. Porcja pierwsza, porcja druga i porcja trzecia.
Where are you? Where are you?
We are trying. Is it like custard? It's very good. I love it. Dobry wieczór, aniołki. <laughs> Jest poniedziałek, 31 stycznia, godziny wieczorne. Ostatnio widzieliśmy się w sobotę, kiedy tak nagle niespodziewanie przestałam nagrywać vloga, gdyż nie wiem dlaczego, ale byłam pewna, że zrobiłam więcej nagrań. Ale albo nie włączyłam kamery, albo miałam za mało pamięci, bo rzeczywiście pamięć mi się kończy i tak się trochę urwało. <laughs> Niedziela dla mnie była pod znakiem chorowania. No ale wiecie, jak to zawsze bywa, nie? Wtedy, kiedy trzeba odpoczywać, to organizm daje o sobie znać. I to nie, że musiałam odchorować po imprezie, bo ja jestem z tych niepijących, więc nie kojarzcie tego w ten sposób, absolutnie. Dzisiaj tak naprawdę dopiero jest chiński Nowy Rok. O północy jest właśnie ten taki Sylwester. Znaczy nie, dzisiaj jest chiński Sylwester, <laughs> a jutro jest chiński Nowy Rok. I był taki pomysł, a no to może do Chinatown, no ale jakby wszystkie obchody są odwołane, będzie tylko jakaś mini parada i jakby szkoda zachodu, tym bardziej, że ja jestem już naprawdę zmęczona, nie za dobrze się czuję, więc jakby odpuszczamy. No ale jeżeli przychodzę do Was tak z podsumowaniem już i żeby zakończyć tego vloga, no to trzeba opowiadać też o książkach, prawda? No bo Ann z Zielonych Szczytów przeczytałam. Obejrzałam dzisiaj też film pani Ani z Czytam i Piszę. I powiem wam szczerze, że zgadzam się z panią Anią pod tym względem, że po co komu to tłumaczenie właśnie teraz? Czy komuś to przeszkadza, że Ania jest Anią w Polsce, że Mateusz jest Mateuszem, a nie Matthew? No dobra. Jedyną chyba taką największą zmianą to to, że Małgorzata jest Rachel. No ale jakby treściowo do książki to niczego nie zmienia. Znaczy my Zielone Wzgórze będziemy nazywać Zielonym Wzgórzem czy Zielonymi Szczytami. No umówmy się, Zielone Wzgórze brzmi o wiele ładniej w języku polskim. To jakby, no, niewiele tutaj wnosi. Pod tym względem z panią Anią właśnie się zgadzam. Ale powiem wam jedno, że może gdyby nie to, że się nie pojawiło to nowe tłumaczenie, to ja bym do tej Ani akurat teraz nie wróciła, a widzę, jak dobrze mi to <laughs> zrobiło, jak to mawia Basia Kwarc na seks i urodę. Naprawdę, nie wiem, dużo radości i takiego ciepła Dała mi ta książka. Przesłuchałam też wczoraj tak naprawdę po południu, bo na przyspieszeniu to wiecie, raz, dwa i po książce, Gujcio. I ta okładka i sam tytuł wydawały mi się takie trochę, a okazało się, że książka jest naprawdę świetna. To jest historia o tym, jak wujek gej jedzie na pogrzeb swojej najlepszej przyjaciółki z czasów, wiecie, takich studenckich, która później została żoną jego brata. No i właśnie ona umiera. Okazuje się, że jego brat ma problemy, no i on musi się tymczasowo zająć dzieciakami. I tak naprawdę to on ma się zaopiekować dzieciakami, a to dzieciaki odmieniają jego życie, bo on też jakby takiej terapii potrzebuje. Bardzo fajna, ciepła i taka życiowa historia z bardzo dużą ilością żartu, także ja serdecznie polecam. I pomimo tego, że ten tytuł i ta okładka wydawała mi się taka bardzo średnia, to okazuje się, że to jest zachowana oryginalna brytyjska okładka i tytuł również, bo ten oryginalny tytuł to jest Gunkle, czyli wiecie, G od gay i uncle. <laughs> Także tutaj jakby poszło tą samą stroną. I przy okazji się dowiedziałam, że ja mam jedną książkę tego autora na półce i muszę ją przeczytać. Także tak. No i czytam ciągle też XOXO. Jestem w połowie i powiem wam szczerze, że książka dla mnie bardzo zwolniła i jest tak troszkę nudno, <laughs> ale jakby przebrnę, bo mam ciągle nadzieję, że będzie lepiej, bo <laughs> no nie wiem, tak bardzo potrzebowałam takiej lekkiej książki i ta książka, przepraszam, że tak macham kamerą, ta książka ciągle jest lekka, ale straciła na swojej świeżości, można by było powiedzieć. No nie wiem, na razie jest takie trochę masło maślane o niczym w środku. Początek był fajny, a teraz tak trochę się rozmemłało. Dobra, kończę. Może jutro, jeszcze nie wiem kiedy dokładnie, będę nagrywała podsumowanie miesiąca. Będę nagrywała nowy haul książkowy, także zaglądajcie koniecznie, bo będą nowe odcinki. To tyle. Jeżeli odcinek Wam się podobał, wiecie co robić. Kciuki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!